W dzisiejszym odcinku zabierzemy Was w niezwykłą podróż. Choć poznaliście już tutejsze tradycje, historie, a także obyczaje, my chcemy Wam pokazać coś, co wielu ze Śląskiem kojarzy się bardziej niż węgiel czy kopalnie. Mowa tu o technice i ciężkiej pracy, które zapewniły temu miejscu wysoki rozwój gospodarczy.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak wydobywano węgiel, jak pozyskiwano srebro, samemu wypiec sobie chleb albo bułki, zobaczyć, co to jest prąd, jak produkuje się prąd, poznać fizyczne fascynacje, wreszcie przejechać się kolejką wąskotorową albo zobaczyć, dlaczego w kranie płynie czysta woda, to powinniście podróżować szlakiem zabytków techniki.
Kopalnia Guido to lokomotywa pociągowa, jak niektórzy mówią, na Śląskim Szlaku Zabytków Techniki. Dziś zabytkowa kopalnia Guido to jest miejsce znane z dwóch podziemnych tras turystycznych. To jedna z czterech kopalń w Europie, w której odbywa się turystyka industrialna.
Oddział Odlewnictwa Artystycznego to jedna z pierwszych nowoczesnych, interaktywnych ekspozycji przestrzennych złożonych z czterech kubików, po których można wędrować, a które odzwierciedlają wnętrze odlewniczego pieca, ponieważ tutaj w Gliwicach powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku pierwszy wielki piec opalany koksem, pierwszy w regionie, trzeci w Europie i można powiedzieć, że właśnie tu rozpoczęła się historia industrializacji, uprzemysłowienia regionu Górnego Śląska, która na zawsze odmieniła jego oblicze.
Od samego początku stacja pracowała i pracuje do dzisiejszego dnia, dlatego taką wielką atrakcją jest u nas możliwość zobaczenia tych starych maszyn parowych. W hali mamy maszyny o wiele większe niż ta, którą tutaj mamy. Oprócz właśnie tych zabytkowych, starych, dużych maszyn, możemy również dowiedzieć się i zobaczyć te nowoczesne maszyny, które pompują wodę do odbiorców po dzień dzisiejszy.
U nas wszystkiego można doświadczyć samemu. Można eksponatów dotknąć, je poznać, poznać ich budowę, konstrukcję, zaobserwować. I nie ma takiego muzeum, które by miało tak szeroką ofertę dotyczącą informacji o energetyce i elektryczności.
Górnośląskie koleje wąskotorowe powstały w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. W latach prosperity kolej oplatała cały Śląsk, posiadając w swoich zasobach ponad dwieście trzydzieści kilometrów torów, obsługując ponad sto przeróżnych zakładów hut i kopalń. Na dzień dzisiejszy na, na Górnym Śląsku pozostało dwadzieścia jeden kilometrów torów łączących Bytom, Tarnowskie Góry i Miasteczko Śląskie.
Szlak zabytków techniki to jest taka trasa turystyczna, która łączy trzydzieści sześć zabytków techniki w całym województwie śląskim. Od Podbeskidzia przez Górny Śląsk, Zagłębie Dąbrowskie, aż po, aż po Częstochowę. W tych obiektach możecie eksperymentować, w tych obiektach możecie się świetnie bawić, w tych obiektach możecie dotknąć historii i zobaczyć, jak to, co było kiedyś, prezentuje się dzisiaj. Tam właśnie lekcje historii, geografii, biologii, fizyki a pozostawiają po sobie niezapomniane wrażenia. Szlak zabytków techniki to są emocje, Szlak zabytków techniki to są niezapomniane doznania.
Hmm. <laughs> Jak widzicie, dobrze mi się tu siedzi. Ale Śląsk nie byłby tym, czym jest teraz, gdyby nie ciężka praca wielu ludzi. To właśnie mieszkańcy osiedli, takich jak to, zbudowali tą piękną krainę. Nikiszowiec zaprojektowali Emil i Georg Zillmanowie dla pracowników kopalni Gejsze w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset piętnaście. Tworzy ją dziewięć zwartych kwartałów budynków połączonych charakterystycznymi przewiązkami. Osiedle stanowiło tło wielu filmów o Górnym Śląsku. Turyści często nie zdają sobie sprawy z tego, że oglądają właśnie słynne zabytkowe osiedla robotnicze. Do Nikiszowca warto przyjechać choćby dlatego, że technika, żeby mogła się rozwijać, potrzebuje silnych ludzi, a takich na Śląsku nie brakuje.
No dobra, wiem, wiem, mogłoby się wydawać, że utknąłem w tym miejscu, ale ni- nic bardziej mylnego. Jesteśmy przecież w odcinku poświęconym zabytkom techniki, więc pozwólcie, że teraz spróbuję się techniką podeprzeć. Nie wiem, ilu z was widziało już radiostację w Gliwicach, ale to właśnie obecność w jej okolicy, powiększona o chęć pokazania wam jak najciekawszych miejsc, nasunęła mi ciekawy pomysł. Znajdujemy się obecnie na terenie radiostacji w Gliwicach, która już od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku nadawała programy radiowe. W okresie międzywojennym na terenie ówczesnych Niemiec powstało kilkanaście takich masztów, ale to ten znajdujący się za mną jest uważany za jedną z najwyższych drewnianych konstrukcji na świecie. Ma ponad sto jedenaście metrów wysokości. Nam jednak radiostacja gliwicka kojarzy się przede wszystkim z wydarzeniem historycznym zwanym prowokacją gliwicką. Miało to miejsce trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to grupka esesmanów przebrana za polskich żołnierzy próbowała... No właśnie, co próbowała lub czego dokonała, tego możecie się dowiedzieć zjawiając się tutaj, na terenie radiostacji w Gliwicach, gdzie możecie uczestniczyć w licznych organizowanych tu warsztatach. Dziś budynki przy ulicy Tarnogórskiej stanowią oddział muzeum w Gliwicach. Radiostacja nie nadaje już żadnych programów, ale nam? Nam dzisiaj posłuży, żeby wysłać nas z prędkością fal radiowych w kilka kluczowych dla tego filmu miejsc. Hm. Co, nie wierzycie? Patrzcie. Halo, halo, słyszycie mnie? Ufam, że tak. Jesteśmy teraz w Muzeum Pożarnictwa, gdzie, ponieważ używamy fal radiowych, nie udało mi się teleportować razem z ciałem, ale duchem jestem z wami. Posłuchajcie.
Nieprzypadkowo Centralne Muzeum Pożarnictwa znajduje się na Górnośląskiej Ziemi. To właśnie tutaj powstawały najstarsze straże w Polsce. To tutaj powstawały najstarsze związki ogólnoregionalne. Centralne Muzeum Pożarnictwa to też przeżywanie historii. Tutaj zwiedzający może dotknąć eksponat, może wyjechać do prawdziwej akcji gaśniczej.
Jesteście jeszcze? Dobrze. Teraz przeniesiemy się do Parku Tradycji w Siemianowicach Śląskich. Sami zobaczcie. Hej, co się dzieje?
Jesteśmy pod ziemią, a tak konkretnie to w kopalni srebra w Tarnowskich Górach, gdzie zobaczycie pod ziemią trasę turystyczną, wyrobiska, chodniki i sztolnie. Będziecie mogli przepłynąć się również łodziami. Zapraszam! Kopalnia ta to działająca od piętnastego wieku do początku dwudziestego kopalnia rud ołowiu, srebra i cynku. Prowadzona w niej na głębokości około czterdziestu metrów podziemna trasa turystyczna ma tysiąc siedemset metrów długości, w tym dwieściesiedemdziesięciometrowy przepływ łodziami. I jestem? Słychać mnie? Dobra, czyli w końcu się udało. Budynek, który widać za mną, uruchomiono już dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Prawda, że robi wrażenie? Wyobraźcie sobie, że to największa europejska elektrownia z początku dwudziestego wieku. Zwiedzając ten budynek można poznać technologię nie tylko wytwarzania ciepła, ale i energii elektrycznej. Na koniec naszej wędrówki po Śląsku pełnym techniki warto zaznaczyć, że to tylko część z niesamowitych miejsc, które warto zobaczyć. Obecnie cały szlak liczy sobie ponad trzydzieści sześć lokacji. Ja podróżuję teraz <laughs> tylko palcem po mapie, ale mogę was zapewnić, że odwiedzenie każdego z tych miejsc i zobaczenie go na żywo jest czymś naprawdę wspaniałym. Mam nadzieję, że mój wynalazek mi to ułatwi.
Daj się pozór, tak bez haje. Za lasem biją dzwony z panewników. Rychtujemy te powstanie. Uśmiecha się korfanty na pomniku. Daj się pozór, tak bez haje. Rychtujemy te powstanie. Daj się pozór, tak bez haje. Rychtujemy te powstanie.